Dzisiejszym koncertem wspaniałych artystów Teatru Roma z Warszawy rozpoczęliśmy, proszę Państwa, obchody pięćdziesięciolecia miasta Bukowno. Jest to, jak sama liczba wskazuje, miasto bardzo młode, ale rozwija się bardzo dynamicznie.
Gościem dzisiejszego koncertu, wyjątkowego dla nas, jest Edyta Krzemień, nasza mieszkanka, wychowanka naszego Ośrodka Kultury z Damianem Aleksandrem.
Wspomnij mnie, po co się łudzić, że zetrzemy świat. Tak już jest, że nie dowiemy się, co czeka nas, mogło być.
A choć odwracasz się, spoglądasz w tył, to ja to ubiór tej opery mam we władzy sny.
W tym karnawałowym momencie i już niedługo pięćdziesięciolecie miasta, ja jako gość specjalny Edytki Krzemień, kobiety, która pochodzi, kobiety, nie dziewczynki, kobiety, która pochodzi stąd, o przepięknym głosie, ja mogę komplementować.
Dziękuję bardzo serdecznie za zaproszenie. Bukowno jest miastem, jakby, które w moim sercu jest bardzo głęboko zakorzenione, ponieważ tutaj się wychowałam, tutaj e, swoje pierwsze muzyczne kroki stawiałam.
Przepędzić całą noc, przepędzić całą noc, naprawdę mogłabym. Choćby i godzin sto, choćby się miała zakończyć Bóg wie czym.
Miejski Ośrodek Kultury w Bukownie przygotował przez cały dwa tysiące dwunasty rok dla mieszkańców dużych i małych wiele atrakcji. Chcielibyśmy, aby każdy mieszkaniec naszego miasta poczuł, że są urodziny, że Bukowno świętuje i chcemy świętować razem z nim.
I'll make a brand new start of it. New York, New York. These vagabond shoes are lending away. I'll make a brand new start of it. New York, New York. I wanna wake up in the city that never sleeps.
Proszę Państwa, dzisiejszy koncert pani Edyty Krzemień i pana Damiana Aleksandra Jest koncertem karnawałowym. Jak już pani dyrektor wspomniała, jest to również koncert rozpoczynający obchody pięćdziesięciolecia naszego miasta. Pozwólcie Państwo, że z tej okazji zaproponuję, abyśmy wznieśli toast za pomyślność nas wszystkich, za pomyślność wszystkich mieszkańców miasta Bukowna, a przede wszystkim za naszych wspaniałych artystów, naszych gości z Teatru Roma, którzy ilekroć pojawiają się w Bukownie, to zostawiają po prostu tyle wrażeń, że przynajmniej ja mam naładowane akumulatory na co najmniej miesiąc i coś mi w duszy, co ja mówię, na pół roku i coś mi w duszy cały czas gra. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo, proszę Państwa, zatem za pomyślność Bukowna zapraszamy na lampkę szampana i na dziesięciominutową przerwę.
Wyjaśnienia nic nie dały, bo padały już wystrzały. Psycho Boy wrzask wydał dziki, a jak brzmiały jego krzyki? Puszka pisi baje, puszka pisi baje, ublijaj jaj jabla, oto new calypso vivo. Puszka pisi baje, puszka pisi baje, ublijaj jaj jabla, oto new calypso vivo. No świetnie, ale to już ostatnia zwrotka. Puszka pisi baje, puszka pisi baje, ublijaj jaj jabla, oto new calypso vivo.
Zaproszenie. Bukowno jest miastem, jakby, które w moim sercu jest bardzo głęboko zakorzenione, ponieważ tutaj się wychowałam, tutaj e, swoje pierwsze muzyczne kroki stawiałam w sekcjach wokalnych, w sekcjach tanecznych, e, naprawdę dużo lat temu. W każdym razie to gdzieś zaowocowało, zaprocentowało dla mnie na przyszłość, ponieważ ta muzyka za mną poszła w świat. Jestem obecnie mieszkanką Warszawy i tam też pracuję w Teatrze Muzycznym Roma aktualnie. Natomiast mamy nadzieję, że już niebawem, wkrótce razem będziemy mogli Państwa zaprosić na musical Tarzan na Śląsku.
Śpiewaj, śpiewaj dla mnie, Christine. Śpiewaj, mój aniele muzyki.
Śpiewaj dla mnie! Edyta Krzemień.
I Damian Aleksander.